Cześć, tu Anika. Pomyślałam sobie ostatnio, że zrobię syrop z mniszka, a przy okazji pokażę Wam fajny patent na prezent dla gości weselnych. O co chodzi z tym patentem? Otóż bardzo podoba mi się panujący ostatnio trend na własnoręcznie wykonane prezenty dla gości. Sama szukałam pomysłu na taki prezent i chcąc zrobić przetwory dla naszych bliskich, natknęłam się na syrop z mniszka, który jest mega tanią opcją, jedyny minus – wymaga nakładu pracy. Zaczynamy od zebrania kwiatów mniszka. Kwiaty zbieram z daleka od miasta i zanieczyszczeń w słoneczny dzień, czyli kiedy kwiaty są otwarte. Zebrane kwiaty wykładam na jasną tkaninę lub kartkę, żeby uciekły z nich robaczki. Wystarczy kilkanaście minut. Ja zostawiłam swoje na 2 godziny i niestety trochę mi się ugotowało na słońcu. Później, za radą Klaudyny Hebdy, odcinam zielone końcówki kwiatów, aby syrop nie miał gorzkiego posmaku. Kwiaty wkładam do garnka, zalewam zimną wodą i gotuję na małym ogniu przez około 20 minut. Jeżeli lubicie, możecie też dodać przyprawy korzenne. Następnie garnek odstawiam na 24 godziny. Po tym czasie wywar odcedzam przez sito lub gazę. Dodaję do niego cukier i sok z cytryny. Mieszam i gotuję bez przykrycia aż do uzyskania konsystencji syropu, czyli przez jakieś 2 godziny. Gorący syrop przelewam do wyparzonych w piekarniku słoiczków i gotowe. Mamy pyszny syrop na zimę lub prezent dla naszych bliskich.